Witam, kochani moi. To tak wyglądają dzisiejsze zakupy. A jeszcze dzisiaj rano byłam w stu procentach pewna, że ja nic nie nagram, bo jedziemy kupić mleko, chleb i wody. I nic więcej, ale absolutnie nic więcej. Potem, jak wyjechaliśmy z mężem, najpierw pojechaliśmy do miasta daleko, żebym zatankowała auto. To nagrałam Wam drogę, to jest jeszcze za naszą pracą, bo pracujemy z mężem na jednej ulicy, tylko w dwóch różnych firmach, po dwóch różnych stronach ulicy. I słuchajcie, yy, najpierw zrobiono nam objazd, <laughs> chyba w sierpniu, a teraz zrobiono objazd do objazdu i aż Wam musiałam pokazać, jakimi drogami się jedzie. To się jedzie przez pole, to się w ogóle nie da opisać. To nagrałam, a przy tym przepiękna jesień, widoki górskie, no super w ogóle ten filmik będzie. I tam sobie poopowiadamy właśnie o tym wszystkim, co się dzieje teraz z kowidem, ze szczepieniami, z pracą, z zakupami i tak dalej, z tymi wszystkimi rosnącymi. No i tak najpierw stwierdziliśmy, że dobra, nie wydamy więcej niż stówkę, ale z benzyną, z benzyną. Po zatankowaniu jednego auta było siedemdziesiąt euro, no dużo, duży bak, dużo trzeba było zapłacić, bo jeden siedemdziesiąt jeden była benzyna dokładnie za litr, także to jest spora kwota. No ale no niestety jak nie zatankuję, to nie dojadę do pracy, tak? Także siedem dych zatankowane i trzy tygodnie, ponad trzy tygodnie spokojnie za te siedem dych będę jeździć. No i drugie tygodnie, drugie auto mąż w tygodniu pojedzie. No ale tak w razie czego, jak będziemy musieli wylądować w domu, <laughs> kwarantanna czy coś, czy choroba, czy korona, no to żeby nam się nie nudziło, to trochę sobie pojemy <laughs> dobrych rzeczy. To żeby teraz już nie przedłużać, zabieramy się do omawiania tych zakupów, takich specjałów na, na to, żeby człowiekowi było nie przykro, że musi siedzieć w domu. Najpierw się zabierzemy za rachunek z E D K. I teraz tak, moi kochani, wzięliśmy dziesięć kilo mąki zwykłej, to ja już Wam nie pokazuję. Normalna biała mąka trzydzieści dziewięć centów, bo jakbyśmy nie mogli wyjść, to sobie sami w domu pizzę zrobimy, chlebek, bułeczki, różne tam inne rzeczy będziemy sobie robić. Mamy suche drożdże pokupowane no właśnie na taki wypadek, jakby coś się działo. A jak się nic nie będzie działo, będziemy normalnie dalej <laughs> pracować, wychodzić z domu, to będziemy i tak sobie czasami coś sami <laughs> piec, no bo przecież nie wyrzucimy tej mąki.
Kawiareczka jak zwykle musi poszaleć. I teraz tak, były te moje ukochane lody, o których, za które Hanie cały czas blokowano pod jednym filmikiem, po jeden siedemdziesiąt dziewięć, ale teraz są problemy, bo nie ma fajnych moich smaków. Natomiast były dwie cappuccino, to wzięłam dwa smaki cappuccino i jedne były orzech włoski, to też wzięłam. To to są właśnie, widzicie, dwa razy cappuccino i jedno jest jako pozycja druga, to jest orzech włoski. Po jeden siedemdziesiąt dziewięć. Niestety raz kupiłam, udało mi się tylko, kupiłam raz e, marcipan, przepyszny i na razie jeszcze nie znalazłam. Pewnie latem dadzą zimowe smaki, to jest normalne. I teraz, moi kochani, zatrzymamy się też na dłużej w Edece. Mam nadzieję, że przekrzyczę moją kawiarkę, wariatkę. E, tak, wody no to nie warto omawiać, po jeden czternaście zgrzewka, sześć razy półtora litra i po euro pięćdziesiąt kaucji, także trzy euro sobie na koniec odliczymy kaucji, bo będzie zwrotna. Dwa mleka to też nie warto omawiać, jedno dziewięćdziesiąt dziewięć centów jest laktozę frei bez laktozy, drugie zwykłe jest siedemdziesiąt dwa centy, obydwa po półtora procent. I teraz pobraliśmy herbaty i to warto omówić, tu się zatrzymamy. Nie kupicie na pewno, nie wiem jak jest w innej części Niemiec, ale tu u nas nie kupicie Liptona, czym Polacy są przerażeni. Jak to nie ma Liptona? Jak to K nie ma Liptona? No dokładnie takie słowa słyszeliśmy raz w sklepie. Myśleliśmy, że ze śmiechu zejdziemy. Zobacz, K tu nawet Liptona nie ma. Tak dokładnie brzmiało <laughs> zdanie wypowiedziane w sklepie przez Polaków. Chyba pierwszy raz weszli do sklepu. Nie ma czarnych herbat. W ogóle trzeba się nachodzić, żeby kupić czarne herbaty. Natomiast zaczął się okres zimowy i dano tak zwane zimowe herbaty. I myśmy też takie pokupowali, bo zimą tu się pije herbaty, ale herbaty zimowe. Tu nie ma kultury picia y, czarnych herbat, tak jak jest w Polsce. I teraz tak, y, jedne herbaty są po jeden pięćdziesiąt dziewięć. Y, to mamy tak. Mm. To jest tutaj, no, granat apfel. No, no granat, no właśnie, <laughs> jabłko granatu, okej. To jeden mamy. Drugi mamy miętę z miodem. Zobaczcie, i to wszystko jest po dwadzieścia tabletek. Tu mamy jeszcze e, taka tur- turecka herbata, ale e, jabłkowa, według tureckiej sztuki, coś takiego. I tu jeszcze dwa pokupowaliśmy Nie wiem, słuchajcie, ingwa jak jest po polsku. Próbuję sobie przypomnieć i nie pamiętam. Wy to o, zobaczycie tu i na pewno będzie imbir. Jezu, teraz sobie przypomniałam. Tu jest sam imbir, a tu jest imbir jeszcze z miętą. Z miętą pieprzową dokładnie. O, i to jest zwykłe edekowe, to jest to e, tej firmy i tu są zwykłe jeszcze Gut and Günstig, e, malwa sudańska, czy jak to tam w Polsce się nazywało, czy z hibiskusa, ja już nie pamiętam, jak to się w Polsce chyba i tak, i tak się nazywało, a chyba to jest jedno i to samo. I też jest bardzo smaczna ta zwykła, najtańsza właśnie z malwy, z hibiskusa, jak tam ją zwał, tak ją zwał. I to jest tu rzeczywiście szał, bo wszyscy teraz piją herbaty. Całą zimę się będzie piło wino grzane i herbaty. E, czyli mamy tak, e, jedna herbat, dwie herbaty po jeden pięćdziesiąt dziewięć, jedna za jeden pięćdziesiąt, e, jedna jeden pięćdziesiąt dziewięć, ta, e, e, no i znowu go zapomniałam, <laughs> Ingwa, jak on się tam nazywa, jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest bardzo droga. E, ta edekowa po dziewięćdziesiąt dziewięć centów i siedemdziesiąt dziewięć centów. O, o, a my dwie je wzięliśmy, a pani nam raz nabiła. siedemdziesiąt dziewięć centów. Nie, w ogóle jej pani nie nabiła chyba. O matko. Raz, a dwa razy siedemdziesiąt pięć centów jest, jest, to jest ta. Ona też bardzo fajnie rozgrzewa, jest taka kwaskowata, bardzo ja ją lubię. Także to jest, to są herbaty, omówiłam. Fuh, uf. <laughs> Udało mi się. Teraz tak, kupiliśmy creme fraiche dziewięćdziesiąt dziewięć centów, taką dzisiaj droższą kupiliśmy, nie było tej tańszej, bo jest tutaj. Bo, bo, bo będziemy sos robić, będziemy robić sobie kotlety ziemniaczane i do tego sos pieczarkowy, no to przyda się creme fraiche, żeby nam zagęścić, bo pieczarki też mamy pokrojone, zamrożone dwa razy po kilogramie, także będziemy robić. To jest po dziewięćdziesiąt dziewięć centów.
Za to szmant był bardzo tani, sześćdziesiąt dziewięć centów. Dwa razy papryka jeden czterdzieści dziewięć. Mamy czerwoną paprykę, po pół kilograma jest pakowana. E, szmant właśnie też już tam przed chwilą mówiłam, sześćdziesiąt chyba dziewięć centów jest. I to są te bawarskie z kolei, no. Nie było tańszych, były bawarskie. Zresztą szmant dzisiaj w jakiejś promocji był. E, papryka i jedna pizza za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, e, ulubiona naszego syna salami. To mamy już pierwsze zakupy z głowy i wydaliśmy na nie trzydzieści pięć sześćdziesiąt cztery minus trzy euro kaucji, czyli trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery wydaliśmy. Zabieram ten rachunek. W netto to w ogóle dostałam <laughs> pieniądze, nic nie wydałam. Zobaczcie, to jest to, co Wam mówię. Oddaliśmy kaucję butelki, ponieważ za-, zatrzymaliśmy automat, bo <laughs> przepełniliśmy. To mamy dwa zwroty. Jeden zwrot jest trzy dwadzieścia pięć, jeden pięć dwadzieścia pięć, czyli osiem pięćdziesiąt mieliśmy zwrotu. I kupiliśmy, co ciekawe, e, cebulę dwa dwadzieścia dwa za pięć kilo, więc to jest, uważam, że bardzo tanio. Zaraz przejdziemy do niej. O, jest wór cały cebuli, bardzo ładna, zdrowa, świeża. <laughs> Jak to cebula, no ale bardzo tanio wzięliśmy, będziemy sobie robić cebulę. To mamy. Potem były kaucje, następnie kupiliśmy jedzenie dla kotów. Kupiliśmy jedenaście razy jedną, jeden smak puszki po trzydzieści pięć centów i jedna jedyna była jakaś taka ta dziczyzna z kurczakiem, trzydzieści pięć to kupiliśmy, a tych było jedenaście sztuk, dlatego <laughs> wzięliśmy tak dziwacznie. I jeszcze co my tu wzięliśmy? A i wzięliśmy też dla kotów wątróbkę. Także wzięliśmy jeden pięćdziesiąt dziewięć i okazało się, że pani musiała mi oddać czterdzieści dziewięć centów. Nabraliśmy, e, dwanaście puszek dla kotów, e, pół kilo wątróbki, mm, pięć kilo tej cebuli i pani nam jeszcze oddała pieniądze. Także też takie możecie mieć komiczne sytuacje, jak nagromadzicie butelek z dwóch tygodni jak my, bo się nie chciało nam tydzień temu zabrać do sklepu, to potem dostaniecie do ręki jeszcze pieniądze. Z Tediego mamy króciutki rachunek, to szybko go przerobimy, słuchajcie. E, kupiłam takie girlandy cytryn i papryk do powieszenia w kuchni, bo my mamy taką kuchnię, że nam się... Zresztą w żadnej kuchni nie, e, Się, jak to się mówi, <laughs> nie, wiecie co, kwiaty się nie trzymają. Chciałam w ogóle, czatowałam, kiedyś widziałam, że takie girlandy były czosnku, cebuli i chciałam takie kupić. No ale na razie nie było, więc jak kiedyś upoluję, to, to kupię na pewno, a na razie wzięłam to, co jest. I to jest po dwa euro, słuchajcie, to jest ta chińszczyzna. Polska cena, patrzcie, dziesięć złotych, to jest ta druga cena. dwa pięćdziesiąt euro na Austrię i inne kraje, dwa euro jest w Niemczech, jest najtaniej, a dziesięć złotych musicie zapłacić w Polsce. Czyli generalnie już jest, słuchajcie, przyjęte, że euro kosztuje pięć złotych. Dla mnie dwa euro wydać to jest tyle, co kichnąć, natomiast dla Was dziesięć złotych, ja myślę, że to jest naprawdę sporo. I to, no, bo zobaczcie, dwa euro to jest mniej niż kilogram chleba, tak? Kilogram chleba mogę kupić za tego dobrego, co my kupujemy, sześćdziesiąt dziewięć jest za pół kilograma, razy dwa, to jest euro czterdzieści kilogram dobrego bardzo chleba, euro czterdzieści, a dwa euro te girlandy kosztują. Trochę więcej niż ki-, natomiast za dziesięć złotych ja podejrzewam, że więcej kupicie niż kilogram chleba, jakieś mleko, jakieś coś jeszcze Wam się do koszyka zmieści. Także to mamy z Tediego i co myśmy tam jeszcze dalej w tym Tedim pokupowali? A, i takie kubki termo, te trzymające ciepłotę właśnie dla męża, żeby sobie miał jeden kubek na kawę, jeden na herbatę do pracy. Po trzy euro, zaraz je pokażę. I flaszki na wodę po pół litra, jedna jest za dwa euro, jedna jest za jeden euro. I się przenosimy do flaszek, zobaczcie. Za jedno euro jest taka zwykła. Dziecko, żeby sobie miało do szkoły, bo on teraz dostał szału, robi te herbatki z wodą, lubi pić. Także jak będzie chciał, to będzie sobie właśnie taką brał butelkę z wodą, z tą herbatką. Ewentualnie, nie wiem, przelać coś tutaj. No zobaczymy, no bo on sobie, no, no okej. Kupiliśmy dwie butelki. Nie będę się rozwodzić, nie będę mówić dlaczego. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale kupiliśmy. I znowu, to jest, co wam mówiłam, pięć złotych polskie, jedno euro niemieckie, a to i inne kraje też płacą jeden euro. A taka sama flaszka, tylko z tym dzyndzelkiem, o, jest już dwa euro, czyli jeden euraszek kosztuje dzyndzelek.
I w Polsce kosztuje, ona w ogóle nie kosztuje, kosztuje dziesięć złotych znowu. Też jest pół litra. Nasze dziecko uwielbia kolor zielony, więc mu wzięliśmy takie z zielenią, aczkolwiek no jego nie było z nami, więc nie wiem, on się potem nam wypowie, które będzie lepsze. I dwa te kubki termo, no to są takie, o. To nie wiem, czy dojrzycie, bo ja nie dojrzę ceny. trzy euro. I tam gdzieś będziecie mieć, ile złoty kosztuje. Kurde. Jak to ja nie dojrzę? Muszę dojrzeć. Nie dojrzę, nie ma mowy. Ale jak obejrzę filmik, to może dojrzę. To jest wszystko za drobno. Na pewno już to. Myślę, że jak trzy euro to powinno być piętnaście złotych, żeby była zachowana proporcja. I tu się o. Tak się otwiera i się jest dziubaczek do picia. Także to kupiliśmy. I Tediego już mamy załatwionego. I zostaje nam ostatni sklep, czyli Norma. Patrzcie, jak ładnie, szybko, cztery rachunki, jak szybko się załatwiło. Yy, kilogram jabłek Gala wzięłam. Tak mi wtedy zasmakowały. Pamiętacie, kupiłam w worku Galę, tą bawarską. To były po jeden, yy, nie pamiętam ile, chyba dwa euro za półtora kilograma. Natomiast już ich nie było, więc teraz kupiłam takie na tacce jeden czterdzieści dziewięć za kilogram. I też jest bardzo smaczna i ona jest y, chyba Friedrichshafen bodajże. Widzieliśmy, tak jest. Tak. Regionalny produkt z nad Bodensee. Te obok też są regionalny produkt z nad Bodensee, ale to już jest inna nazwa. To jest dwa kilo. Dwa kilo, jak one się... Elstar. Nigdy nie jadłam. Proszę bardzo. Obst vom Bodensee. Widzicie. Nigdy nie jadłam chyba Elstarów. Zobaczę, spróbuję, jak smakują. No, Bodensee to jest Badenia Wittenbergia, to są Alpy, to jest bardzo, bardzo fajne tam powietrze. Schowaliśmy lody, żeby się nie rozpuszczały. Także no Bodensee to jest rejon Alp. No fajne jest tam naprawdę powietrze zdrowe, tak jak u nas i, i dlaczego by nie. Kupiliśmy stamtąd. To teraz zobaczcie. Ym, o, musimy do góry wejść. Co to tutaj jest? Po dziewięćdziesiąt dziewięć centów pani nam nabiła. To pewnie banany. trzy kilo bananów przy...
Tak, dokładnie tak. E, a, bo siatka na owoce i warzywa jeden cent to jest tylko tak Norma zrobiła, inne sklepy tak nie mają. I trzy kilo bananów. Piękne banany też nakupiliśmy już. Banany normalnie tak dokupujemy w tygodniu. Kto mieszka w D E, to od poniedziałku w Edece po siedemdziesiąt siedem centów za kilogram banana jest, to od razu Wam mówię. To kto ma okazję, niech rano <laughs> biegnie do Edeki i kupuje banany. My jak te zjemy, to też pewnie dokupimy. Następnie mamy e, luzem te. Zaraz Wam je pokażę. Niecałe dwa kilo po dwa dwadzieścia dziewięć. Mówiłam Wam, że z Normy one są też najlepsze i kupiliśmy część takich, widzicie, widać różnicę już do jedzenia. One są mega słodziutkie po tych przymrozkach, a drugie są takie jeszcze mniej dojrzałe, to sobie w domu dojrzeją, zanim przyjdzie kolej, żeby je zjeść. Winogrona, o. Właśnie w Normie najsmaczniejsze mają winogrona, naj, najlepsze według nas. E, co my dalej tutaj kupiliśmy? Kupiliśmy a worek dwa sześćdziesiąt dziewięć za dwa kilo tych jabłek, co Wam pokazywałam. I znowu pomidory, yy, kilo czterysta trzydzieści cztery po dwa euro. Już niestety pomidory płacimy po dwa euro, drogo. Normalnie były, zawsze Wam mówiłam, tak około osiemdziesięciu ośmiu centów, a potem w okresie zimowym jeden dwadzieścia dziewięć, no jeden czterdzieści dziewięć, czasami to już bardzo drogo. Natomiast nie wiem, czy mnie dobrze... Ja słyszałam, że u Was to kilkadziesiąt złotych w Polsce kosztuje kilogram pomidorów. Napiszcie mi, bo ja nie wiem. Zachęcam do pisania komentarzy i dziękuję, natomiast bardzo Was proszę, każdy ze swojej części Polski, jak nie chcecie napisać, jakie na przykład to jest miasto czy miasteczko, to piszcie wschód Polski, środek, tam południe i tak dalej, północ, południowy zachód i piszcie cenę pomidorów. Ciekawa jestem, bo ja słyszałam, że bardzo, bardzo drogie są pomidory w Polsce, ale aż jestem ciekawa, co wy mi powiecie na ten temat. Bo mnie się nie chce wierzyć. W każdym razie ja mam po dwa euro, to euro licząc nawet po pięć złotych, to byście dziesięć złotych zapłacili za kilogram, a słyszałam, że są dużo droższe w Polsce. No i te chlebki marcepanowe po dziewięćdziesiąt dziewięć centów, te rumowe z rodzynkami, ten co my uwielbiamy. siedem sztuk na siedem dni, oczywiście nam na dłużej starczy.
Kupiliśmy tortellini, tylko jedną paczkę, bo jedna paczka była z mięsem. Też bardzo lubimy tortellini z rewek. Rewe niestety u nas nie ma w tej chwili, czekamy na otwarcie. Pół roku, może dłużej, zobaczymy. I kupiliśmy w normie i była tylko jedna, jedyna paczka, to jest świninka z krowinką, mięso mieszane, a były inny był ze szpinakiem, to nie wzięliśmy, i taką tą ricottą, szpinak z ricottą, a drugie było z mozzarellą i z czymś tam jeszcze, to też nie wzięliśmy, bo my to jesteśmy mięsożerne ludzie. Nam jak krew nie, kry-, nie płynie po kłach, to, to po prostu nie ma jedzenia. To wzięliśmy tortellini jeden czterdzieści dziewięć i, i wzięliśmy dwa razy gnocchi po jeden dziewiętnaście za sześćset gramów. O. To też Wam mówiłam, te, te italianisze gnocchi to jest no coś jeszcze lepszego niż polskie kopytka. Naprawdę, to jest coś niesamowitego, uwielbiamy. Na masełku, na patelnię się wrzuca, odgrzewamy, do tego czy cebulka uprażona, czy cokolwiek, jakaś surówka, no coś, coś niesamowitego. I wzięliśmy dwa razy, a tu mam iglo, paluszki. Po piętnaście sztuk jest, po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Są dwa rodzaje, albo są te taka panierka blada, to one są jak niedopieczone, albo ta taka panierka ciemna. My wolimy w tej ciemnej panierce. I to jest rzeczywiście mm, filet rybny. Nie znajdziecie tu absolutnie ości. Uff. <laughs> Także moi kochani, tak to jest. Ile my za to wszystko wydaliśmy? No z netto, no to nam zwróciła pani pieniądze, ale powinniśmy wydać siedem czternaście. siedem czternaście. Wtedy im wydaliśmy trzynaście, to jest dwadzieścia równo. Tutaj odliczając kaucję wydaliśmy trzydzieści dwa. To mamy pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt, chodź tutaj, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa euro. O matko, ile wydaliśmy kasy. Bardzo dużo wydaliśmy. Tylko do tego jeszcze pięć kilo cebuli, której nie widzicie, jedzenie dla kotów i dwanaście razy Półtora litra wody, dwanaście butelek półtora litrowych wody. No już są lody pochowane, już jest pizza pochowana, już są paluszki rybne pochowane, ale owoców będziemy mieć dużo i mi tu kolorowo też zawiśnie. Pozdrawiam Was, kochani moi. Zobaczę, czy mi się jutro uda przetworzyć film właśnie z drogi i tam Wam jeszcze poopowiadam o podatkach, o pracy, o bezrobociu, o pieniądzach od pracodawców, poopowiadam ciekawe rzeczy w tym filmiku, który na jutro planuję. Natomiast nie zobaczymy, jak to on się, czy prze-, przetworzy się przez te wszystkie programy, czy nie, bo trzeba będzie głos dograć, będziecie sobie oglądać, jakich ja ciężkich warunkach muszę dojeżdżać do pracy <laughs> i szkodliwe muszę dostawać za to. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia, uśmiechu na twarzy, radości w sercu i do usłyszenia do następnego filmiku. Pa, pa!